Kropelka. Przygody z wodą.
Sączy się z każdego kranu. Skąd się wzięła? Pewnie z gór. Jest mieszkanką oceanu, mórz i rzek i miejskich rur. Z przyjaciółmi podróżuje. Nimbus chwat, mrozik jak brat, strumienie budzi ich rzepakcy. Z grubciem wraz zanieczyszczają świat. Zaradzić temu trzeba. To kropelka i nie zatruwaj jej, bo tak niewielka jest. Przyjaciel to nasz, tak dobrze go znasz, to kropelka.
Mrozik, śnieżny książę.
Ten zimowy krajobraz ukazuje nam wszystkie trzy formy występowania wody w przyrodzie. Woda w stanie stałym pokrywa oblodzone szczyty gór i ośnieżone gałęzie drzew. W stanie ciekłym płynie korytem rzek i napełnia jeziora. W stanie gazowym wyrzucana jest z wnętrza ziemi pod niebo przez potężne gejzery.
Ale super winda! Razem z gorącą kąpielą! To jak pływanie na desce! Jestem królem! Au! O!
<laughs> Wyglądasz jak duch, Kropelko. Szybko, wyłaź z tej zaspy i chodź do mrozika.
O, hej! A jak uszkodziłem sobie atom wodoru albo tlenu?
A może oba ucierpiały?
O, o, o!
Trzymaj się mocno, kolego.
O, ej, co ty robisz?
<laughs> Latam sobie.
Uspokój się, dobrze? Jeszcze mi się kręci w głowie po tym gejzerze. Au.
<laughs> Czy wygodnie wielmożnemu panu?
Jasne! Mógłbym tak latać do końca życia.
Niestety to niemożliwe. Mrozik czeka na nas za górami.
Dobrze, lećmy do niego.
Szybciej! Do szczytu już niedaleko. Mm, niedobrze, mam lęk wysokości. Pośpiesz się szybciej do góry! Czuję zawroty głowy! A, koniec ze mną! A, o, mało brakowało.
Mm, przepocone skarpetki! Wydają cudowną woń. Wiedziałem, czego się chwycić.
Oddychaj głęboko i podziwiaj krajobraz, kolego. Krystaliczne powietrze, cudowny widok.
Masz rację, oto natura w całej swojej okazałości.
<laughs> Spójrz, jakie piękne sosny.
O, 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 to one dostarczają nam tlenu.
O, mam nadzieję, że ludzie nie zechcą ich powycinać. O!
O, spadam!
O!
O, o, o.
<laughs> I nie zastąpią ich kominami.
Które zanieczyszczą powietrze.
O!
Dość tego, Nimbusie! Teraz my zanieczyszczamy środowisko.
O, racja, co ja robię?
O, o, o. Drżyjcie, trujące dymy! Koniec z wami! Kolejny sukces Nimbusa i Kropelki, obrońców świeżego powietrza! O, o, o.
Hej, Kropelko, widzę Mrozika!
Kropelko! Nimbusie! Witajcie w moim królestwie!
Cześć, Mroziku!
Witaj, śnieżny książę!
Czy mi się zdawało, czy to wy błaznowaliście tam w górze?
My błaznowaliśmy?
My błaznowaliśmy? Nie, skąd?
Nie, skąd?
A właściwie masz rację, to właśnie my! O, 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 o.
Jak dobrze być znowu razem! Ale dziś cudowna pogoda!
Bardzo lubię zimę.
Tak, ja tam wolę gorący gejzer, dobrze rozgrzewa. Ech, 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 ech. Hej, dokąd prowadzi ten właz?
To nie jest studzienka ściekowa! Na szczęście nie ma tu nieczystości, które zwykle doprowadza się do oczyszczalni ścieków.
I mam nadzieję, że tak zostanie już na zawsze. Chyba że ludzie zaczną karczować lasy, żeby w tym miejscu budować fabryki.
I drogi, żeby tu dotrzeć. I wybudują tu wielkie osiedla.
Wtedy będą potrzebowali kanalizacji, żeby odprowadzić ścieki. To będzie katastrofa!
Może jednak ludzie zrozumieją, że nie mogą niszczyć przyrody i będą chronić te miejsca, w których natura jest jeszcze nietknięta.
Oby się tak stało!
Dobrze, skoro tu nie ma kanalizacji, to po co ta dziura?
To zejście do kabiny sternika, Kropelko.
Co tu robi sternik?
Jak to co? Steruje lodowcem! To, co tu widzisz, to wielki lodowiec!
Cała ta powierzchnia?
Wygląda jak rzeka, ale tworzy go lód i śnieg. Sternik prowadzi lodowiec pomiędzy górami. Za mną!
Wskakujemy? <laughs>
Witaj, sterniku! Przynoszę ci nowe zarządzenia z lodowcowej bazy.
Aha. I co tym razem mają dla mnie zamarznięte kropelki z bazy?
Czekaj, powiem ci. Ale najpierw poznaj moich przyjaciół, Kropelkę i Nimbusa.
Aha.
A to nasz sternik.
Witam.
Cześć! Trochę tu chłodno, nie sądzisz?
Owszem, to miejsce nie należy do najcieplejszych.
To tak, jakbyś siedział w lodówce.
Racja!
<laughs>
Jakie masz dla mnie instrukcje, Mroziku?
O, O, właśnie! W bazie powiedzieli, że po ominięciu wielkiej skały mamy skręcić w lewo.
Tak, sam to wiem. Trzymajcie się, będzie kołysało.
A, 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 czy zawsze, gdy lodowiec rusza, wszystko się tak okropnie trzęsie?
Tak! Jego waga jest ogromna!
O!
Lodowiec kruszy skały, które napotyka na drodze!
O! Naprawdę? Sterowanie lodowcem chyba nie jest łatwe.
Sternik zawsze musi być czujny!
Prowadzę uważnie i zawsze wykonuję instrukcję lodowcowej bazy.
Udało się! Udało! Jestem na samym szczycie! <laughs> Poślę stąd moje zarazki na cały świat! <laughs> Zanieczyszczę niebo i ziemię. No, kochane, naprzód do roboty! Co jest? Za zimno dla was? Nie dacie rady? A niech to! Tak się namęczyłem, a teraz zarazki giną w niskiej temperaturze! Dlaczego zawsze mam takiego pecha? To niesprawiedliwe! To wprost nie do wytrzymania! Ech. Dokąd one lecą? Mają szczęście! Przynajmniej się rozgrzeją. Hmm? Świetny pomysł, grubciu! Ja chyba wskoczę do jego butelki, by uniknąć zawrotów głowy. Hej, uważaj! On zaraz kichnie! Przygotuj się na wielki podmuch!
O, co to za hałas?
To echo.
Nie o to mi chodzi.
O! To lawina! Wszyscy do środka!
Czuję się, jakbym wpadł do miksera! O, o, to chyba koniec. Mój tlen i wodór już całkiem się wymieszały.
Ha? Przywykliśmy do tego!
Hmm?
Lawiny często schodzą wiosną.
Tak, ale ta narobiła ogromnych szkód. Lodowiec utknął. Nie ruszymy.
Zobaczmy, jak to wygląda.
To wszystko wina człowieka! Zobacz, co narobił! Z małą pomocą oczywiście!
Ty mu pomogłeś?
Ja i moi kumple, maleńkie mrożone bakterie. Tworzymy zgraną paczkę przyjaciół. No, idę obejrzeć skutki mojej pracy. Zdaje się, że lawina spowodowała poważne szkody. Aaha! Upadek z tej wysokości to koniec!
Jesteśmy tak wysoko! Uważaj!
Nie! Puszczaj!
O!
Tak myślałem. Lawina zablokowała drogę.
O!
O?
Co teraz zrobimy?
Nie mam pojęcia. Chyba jak zwykle poczekam na instrukcję.
Czemu lodowiec musi ruszyć z miejsca?
Gdy temperatura jest za niska, śnieg i lód nie topnieją, dlatego musimy się przedostać tam, gdzie jest znacznie cieplej.
Rzeki potrzebują wody z lodowca!
Woda w rzekach pochodzi z lodowców?
Tak! Między innymi! Wiosną lód się roztapia i powstaje czysta, krystaliczna woda.
Która spływa w dół i zasila rzeki.
I dlatego musimy sprawić, żeby lodowiec znowu ruszył?
Musimy go ruszyć, jeśli nie chcemy, by rzeki wyschły.
Ale jak? Skoro lawina zablokowała drogę?
Słyszeliście, co mówił sternik? Lodowcowa baza znajdzie rozwiązanie. A jeśli nie, sami coś wymyślimy. Baza to siedziba Rady Pokładowej. Tu gromadzone są informacje o funkcjonowaniu lodowca.
O! Czy to są zamarznięte krople?
Tak, najstarsze zamarznięte krople.
Mm.
Mają wielkie doświadczenie z lodowcami.
Hmm. Przedstawisz mnie?
Oczywiście! Chodźmy!
Ach, Mrozik, cieszę się, że cię widzę.
Witaj! Moi przyjaciele na pewno nam pomogą! Czy możemy się do was przesiąść?
Proszę, wszelka pomoc się przyda. To będzie wielka katastrofa, jeśli nie zdołamy dostarczyć wody do rzek.
Pierwszy raz trafia nam się taka przeszkoda.
Lawina zatrzymała nas u podnóża góry. Nie ruszymy się.
Szczelina między lodowcem a górą jest zbyt wąska. Doprawdy nie wiem, jakim cudem zdołamy się przecisnąć.
Czy chodzi o to, żeby szczelina była szersza?
Właśnie.
Hmm?
Wtedy ciężki lodowiec ruszy i zmiecie przeszkodę.
Świetnie! W takim razie poszerzymy szczelinę!
Łatwiej powiedzieć, trudniej wykonać.
Chyba już wiem, jak to zrobić! Hej, Kropelko, Nimbusie! Musicie mi pomóc!
Prowadź, Mroziku! Co mamy robić?
Nic takiego! Wykonujcie moje polecenia, a już za chwilę lodowiec ruszy do przodu!
Chyba nie każesz nam go pchać.
Nie! <laughs> Może później! Teraz, Nimbusie, poproś chmury, żeby zaczęły sypać śniegiem w głąb szczeliny!
Po co, Mroziku?
Nie teraz, Kropelko! Nimbusie, poproś chmury, żeby nam pomogły!
No.
Gdy dotrzecie do szczeliny, na mój znak sypcie śniegiem!
O! Tak jest! <laughs>
No.
Moja droga, czy pomożesz nam poruszyć lodowiec? To niezwykle pilne.
Z wielką przyjemnością. Powiedz, co mam robić?
Lećmy, pokażę ci!
O, mm, co ty? Zostaw mój nos! To boli! Uważaj!
Przepraszam, ja nie chciałem.
Daj mi rękę.
O, tędy, lećmy!
O, o, widzę, że to naprawdę pilne!
Uwaga, sterniku! Teraz kolej na ciebie! Naprzód! Próbujemy poszerzyć szczelinę!
Wszyscy razem!
Cała naprzód! Dalej, dalej, damy radę!
Wstrząsy są silniejsze niż zwykle.
Sternik chyba za szybko próbuje się przedrzeć.
Myślę, że wykonuje polecenia Mrozika i jego przyjaciół.
Oni chyba wiedzą, co robią.
Musimy im zaufać, inaczej lodowiec się nie ruszy i nie wykonamy naszego zadania.
Ruszył się! Udało się poszerzyć szczelinę!
Wciąż jeszcze za mało! Dajcie z siebie wszystko! Trzeba ją jeszcze bardziej poszerzyć!
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, Mroziku!
O, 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 a, a, wygrywają!
Ostatni wysiłek, kochani! Na pewno się uda!
O, o, o.
Co to? Czemu się zatrzymaliście?
Przykro mi, Mroziku, to koniec. Już nic więcej nie możemy zrobić.
I wszystko na nic?
Spokojnie! Szczelina nie jest może szeroka, ale za to bardzo głęboka! O!
Czy to wystarczy, Mroziku?
O! To się okaże! Nie martwcie się, czekajcie na mój znak! O!
Dobrze, ale pospiesz się, bo szczelina znów się zamknie.
O! O! Co te chmury mają robić?
Zaraz się przekonasz, kolego, patrz! Kolej na Nimbusa! Nimbusie, zostań tam, nad szczeliną! Niech chmura zacznie sypać śniegiem! Chcę tu zaraz zobaczyć piękną zamieć!
Jak sobie życzysz, Mroziku! Hm, słyszałaś, kochana? Masz porządnie zaśnieżyć całą szczelinę.
O? Dobrze. Ty dowodzisz operacją. Porozmawiaj z płatkami śniegu, z których składa się moja sukienka.
Za pozwoleniem, już lecę! Teraz wasza kolej! Wskakujcie do szczeliny tak szybko, jak umiecie.
Jest za gorąco! Jeśli teraz wyskoczymy, zamienimy się w krople wody, zanim dotrzemy do celu.
O,
Halo, Nimbus! Co się z wami dzieje? Czemu śnieg jeszcze nie pada?
o, trzeba zaryzykować. Wyskakujcie, bo za chwilę będzie za późno.
Po co ten pośpiech? Dlaczego każesz nam wyskakiwać z chmury właśnie w tym momencie?
Jeśli nie wyskoczycie teraz, szczelina, którą powiększyliśmy, zacznie się zwężać.
Każ płatkom śniegu natychmiast skakać! Szczelina się zwęża! Jeszcze parę sekund i nasz wysiłek pójdzie na marne!
Hej, koleżanki! Co się z wami dzieje?
Ej.
Nie chcę potem usłyszeć, że nie pomagamy przyjaciołom, kiedy są w potrzebie. No już, hop!
O! Tak jest! Skaczemy! Lecimy!
Na co oni Czekają! Patrz! Zamyka się! Szybciej! Skaczcie!
Patrz! Płatki śniegu już tu są!
Do szczeliny, śnieżynki! Szybko, szybko do szczeliny! Spróbujcie ją wypełnić! Zasypcie szpary! Wypełnijcie je szczelnie! Zatrzymujcie się na ścianach!
Jesteś wspaniała, chmurko. Nie wiem, jakbym sobie poradził bez ciebie.
Cóż, umiałeś sobie poradzić z tymi leniwymi śnieżynkami. Było im wygodnie i nie bardzo chciały wychodzić, gdy przyszedł na nie czas.
Wyobrażam sobie. <laughs> Śnieżynkom z pewnością jest bardzo wygodnie w chmurze.
Pamiętaj, możesz na mnie polegać, ale nigdy nie ciągnij mnie za nos.
<laughs> Przepraszam cię za to. Byłem trochę zdenerwowany. A teraz pozwól, że oddalę się na chwilę. Muszę porozmawiać z przyjaciółmi.
Wracaj szybko, będę w pobliżu.
<laughs> Do zobaczenia.
Daj znać, gdy będzie już dość śniegu.
<laughs> Myślę, że już zupełnie wystarczy. Szczelina prawie w całości zasypana jest śniegiem.
Świetnie! Resztę moich śnieżnych płatków zaoszczędzę na przyszłość.
Świetnie! Udało nam się!
Misja zakończona!
Tak jest! Do tej pory wszystko idzie zgodnie z planem, ale przed nami decydujący moment! Musimy połączyć nasze siły, przyjaciele!
Co? Jak to?
Naprzód! Nie ma chwili do stracenia!
Ała! O. Hej! Co chcesz od mojego nosa?
Wybacz, kolego, ale jak ktoś ma taki nos?
Przestań jęczeć i pchaj razem z nami!
Co za bzdura! Nigdy nie ruszymy tej ściany, nie damy rady!
Pchaj, nie gadaj! Wszyscy razem damy radę! Miliony płatków śniegu nam pomagają!
Ale jak?
Śnieg pod wpływem zimna zamieni się w lód i powiększy objętość i za chwilę rozsadzi szczelinę! Zobaczysz!
Woda pokona każdą przeszkodę?
Prawie każdą! Kiedy woda zamarza w szczelinie, powiększa swoją objętość i może rozsadzić skałę!
A w naszym przypadku wystarczy pchać tak długo, dopóki lodowiec znowu nie ruszy!
Teraz!
Hmm? Co naprzód, panowie?
Chyba się ruszamy.
Nie, to tylko drobne wstrząsy.
To dobry znak. Jestem pewien, że Mrozik da sobie radę.
<laughs> Nie można było zrobić tego lepiej! <laughs> Udało mi się! Jestem największy! Jestem najwstrętniejszy! Wszystko jedno! Największy wstręciuch! Lodowiec utknął i nie będzie mógł dostarczyć wody do rzek! <laughs> A dzięki suszy będziemy mieli choroby i moje królestwo będzie potężne! Na cześć mego umysłu ten lodowiec będzie się nazywał Lodowiec Bakcyla!
Bakcylu, twój lodowiec się poruszył! O!
Niemożliwe! Jak to się stało? Wiejemy!
Teraz się ruszamy.
Brawo, Mroziku, jesteś wielki.
Udało się! Lodowiec się rusza!
Hurra!
A wszystko dzięki wodzie pod postacią płatków śniegu!
I dzięki temu, że woda się rozszerza, gdy zamarza.
Lodowiec się rusza!
Rzeki jak zawsze zostaną napełnione bezcenną wodą.
To takie proste, Mroziku?
Oczywiście! Sternik będzie mógł teraz bez kłopotów sterować lodowcem, kierując go do cieplejszego miejsca, gdzie lód łatwiej się roztopi. Wtedy stróżki wody wypłyną z lodowca, a następnie zamienią się w prawdziwą rzekę.
Czysta woda jest obrzydliwa. Muszę jakoś temu zaradzić.
Uważaj, co robisz. Przed chwilą ledwo uszliśmy z życiem.
Lećcie, chłopaki! Róbcie swoje i zatrujcie tę czystą wodę!
Jaka zimna! Lodowata! O, psik!
Co ty gadasz? Niedługo będzie wiosna! Woda jest ciepła!
Tak? Dopiero przed chwilą stopniała!
I co z tego? Chyba nie myślisz, że ci ją podgrzeję, he?
A czemu ty do niej nie wskoczysz?
Uważaj, co mówisz! Dobrze ci radzę, bo znajdziesz się w tej zimnej wodzie z kamieniem u szyi.
To nie w porządku!
Szybko! Wskakuj do wody! Nie będę tego powtarzał w nieskończoność!
Dobra, koledzy. Pędzę teraz na spotkanie z moją chmurną przyjaciółką.
Pozdrów ją od nas, życzę udanej randki.
Dzięki, pozdrowię ją. Na razie.
Cześć, Nimbusie! Myślisz, że zakochał się w tej chmurze?
To możliwe. Był taki radosny i strasznie się spieszył na to spotkanie.
Racja! Na myśl o niej od razu się rozchmurzył.
O.
Brawo, Nimbusie! To dopiero niecodzienne wyznanie uczuć.
Wracam na lodowiec. Opowiem wszystko doradcom w bazie. Chcesz iść ze mną?
Popłynę ze stopionym śniegiem z lodowca. Chcę zobaczyć, jak powstaje wielka rzeka.
To ciekawe zjawisko zobaczysz. Spodoba ci się na pewno.
Też tak myślę. Do zobaczenia, Mroziku!
Pa! Jeśli spotkasz lekarzy, słuchaj ich zaleceń!
Nie będę powtarzać sto razy!
Zamknij gębę, dobra?
O, o, o. O.
Au. Au.
Cześć! Do czego ta kolejka?
Do mineralizacji.
Mm, trudne słowo.
Następny.
A, a, a.
Ta kropla wygląda jakoś dziwnie.
Ma cudaczny kolor i ogromny nohal.
Proszę się odwrócić. Nie wygląda na zdrowego ani z przodu, ani z tyłu.
Niedobrze.
Ta kropla ma kłopoty. Wszystko przez ten nos.
Zoperujmy go.
Nie dam go ruszyć!
Nikt go nawet nie dotknie. Jest o wiele za duży na operację.
Musicie przyznać, koleżanki, że niepotrzebny mu taki nos.
Odróżnia mnie od innych! Żadna inna kropla nie ma takiego nosa!
Na szczęście dla nich!
Dobrze, dosyć rozmowy o moim nosie. Musicie mi odpowiedzieć na parę pytań.
W porządku, byle szybko. Mamy tu dziś wielu pacjentów.
No, kim jesteście? I co to za dziwne miejsce na dnie rzeki?
Jesteśmy lekarkami, które dbają o zdrowie wszystkich rzecznych kropli.
Sprawdzamy, czy mają minerały, których potrzebują.
Dzięki nam woda jest wzbogacona o wiele substancji. Z lodowca płynie całkowicie czysta woda. Niemal sam tlen i wodór. Musimy jej dostarczyć wszystkiego, czego potrzebuje, żeby mogła popłynąć dalej.
A teraz damy to wszystko tobie, kolego. No, wielkonosy, wskakuj na łóżko.
Tylko nie wielkonosy!
To będzie szczypta oczyszczonej sody.
Wapno i magnez.
<laughs> I jeszcze soda, chlor i potas. O. O.
O. Wszystko, czego trzeba, aby z niemal jałowej lodowcowej kropli zrobić wzbogaconą, gotową do drogi kroplę, taką jak trzeba.
Nie, kochane, nie potrzebuję tego! Nie jestem lodowcową kroplą! Zwariowane baby. Też coś? Mam wystarczająco dużo minerałów. O, ledwo się ruszam. Te górskie krople na pewno są bardzo zdrowe, mając tyle minerałów.
Dbałość o lód i śnieg oznacza też szacunek dla wody. W tym białym świecie tkwi źródło rzek, jezior i oceanów. Szanujmy wodę w każdej postaci. To nasz bezcenny skarb.
Wersja polska, Hagi Film i Wideo Wrocław, reżyseria Igor Kujawski, dialogi Kaja Sikorska, konsultacja naukowa doktor Grażyna Winiarska, realizacja Jacek Kaźmierczak i Robert Maniak, kierownictwo produkcji Piotr Skotnicki. Wystąpili Adam Cywka, Marian Czerski, Bogdan Grzeszczak, Miłogost Streczek, Grzegorz Wojdon, Elżbieta Golińska, Edyta Skarżyńska, Aldona Struzik, Monika Szalaty, Magdalena Zając, Zygmunt Bielawski, Krzysztof Dracz, Krzysztof Grębski, Andrzej Mrozek, Mikołaj Michalewicz i Andrzej Wilk. Piosenka w wykonaniu Spirituals Singers Band, opracowanie muzyczne Włodzimierz Szomański, tekst Miłogost Streczek i Igor Kujawski.